Blesser. Witam Was w naszej sali koncertowej. Tak właśnie to wygląda. Jak jakiś większy artysta przyjeżdża do Islandii, to właśnie w tym miejscu gra. Budynek jest dosyć nowy, ma zaledwie osiem lat, a do jego budowy użyto szlifowanego szkła, które pięknie się mieni w naszych krótkich jakże dniach. A po zmroku instalacja świetlna pokazuje magiczne kompozycje, które zmieniają się cały czas. Miałem okazję zobaczyć koncert Tiesto w owej harpie. Również organizuje się to festiwale. I to są takie festiwale, gdzie są trzy piętra i na każdym piętrze jest inna impreza. I to trwa do trzech dni. Na pewno musi być zajebiście. Dobra, ja stąd czmykam, bo dni ostatnio bardzo krótkie, a chciałbym wam zostawić jeszcze wiele do zobaczenia. <laughs> Jesteśmy teraz na znaczącym punkcie widokowym w Perlan. Perlan, czyli jak ta perła. Perlan pierwotnie był klasterem zbiorników ciepłej wody na wzgórzu, bo to jest jakoś osiemdziesiąt metrów nad poziomem morza. I dzięki temu dostarczano do każdego miejsca w Reykjaviku ciepłą wodę. Dziś mamy tu planetarium, muzeum, restauracje, sklepy, punkt widokowy, jak i również imitację lodowej jaskini. Choć kiedyś balkon był za darmo, a przynajmniej tak wyczytałem, że jest za darmo, ale nie był za darmo. <laughs> Musiałem zapłacić osiemset koron. osiem dolarów, to jest to sporo.
Jest tu kilka wystaw w środku, między innymi cuda natury Islandii, czyli przedstawiające, opowiadające o wodospadach, gejzerach. Polecam raczej zobaczyć na żywo, ale myślę, że też może być to ciekawy motyw. Jestem tyle czasu na Islandii, jeszcze nie udało mi się. Nie udało mi się żadnej odwiedzić jaskini, czy to lodowej, czy to lodowcowej. Bo są dwa rodzaje. Imitacja nie jest najgorsza, ale jednak jest to takie poczucie, że to stworzył człowiek, a nie natura. Korytarze owej jaskini lodowej mają długość sto metrów, czyli jakiś spacerek na piętnaście minut. Chyba dłużej nikt tutaj nie wytrzymuje, w końcu jest bardzo zimno. Chciałem się rozgadać, opowiadać niestworzone rzeczy na temat tej jaskini, ale to jest tylko lodowa jaskinia na środku Reykjaviku. Już samo w sobie opowiada historię, prawda? Tytułowa jaskinia. I nic nie powiedziałem ciekawego. A to już koniec. No to fajnie te sto metrów. Choć w Perlanie spędziłem więcej czasu i można powiedzieć, że jest więcej atrakcji, to Harpa jednak zrobiła na mnie większe wrażenie. Tu jest takie, takie trochę przedobrzone. Może jak ktoś nigdy nie był na Islandii, to, takie, to jest taki powiew świeżości. Wręcz taki natłok informacji i różnych atrakcji. Zaś dla mnie, no, pięć gwiazdek bym nie dał. Nie no, żartowałem, nie róbcie tak. Właśnie w taki sposób turyści <laughs> mają wypadki. Teraz mamy odpływ, a różnica pomiędzy przypływem a odpływem różni się nawet do czterech metrów wysokości. Wygląda to, jakbym nagrywał to w ogóle w innej porze roku, a różnica jest tylko kilkudniowa. Tyle, że spadł śnieg. A ze względu na krótkie noce byłem zmuszony nagrać to kolejnego dnia. Jestem w drodze do Grótty, takiego małego rezerwatu na uboczach Reykjaviku.
Droga nie jest najprzyjemniejsza, bo śmierdzi rybą i wszędzie są glony. I również się zapada pode mną droga. Owa wysepka, grota, jest właśnie oddzielona taką groblą kamienną, takim falochronem. Turyści niekoniecznie patrzą na zakazy i nie dbają o ostrożność. I słyszałem o takich przypadkach, kiedy dostali się na tą wyspę i przyszedł przypływ niespodziewanie. I policja musiała ich wynosić na rękach. <laughs> Owe miejsce stało się rezerwatem czterdzieści pięć lat temu ze względu na swoje liczne ptactwo. Również na brzegu można spotkać foki. Chciałem spotkać fokę. <laughs> Stare zapisy historii mówią, że było tu kiedyś gospodarstwo. Grótta ze staroislandzkiego znaczy młyn. Miejsce cieszy się dużą popularnością ze względu na małe zanieczyszczenie światłem, co czyni idealnym miejscem do podziwiania zorzy polarnej. Dziwna czarna chata. Wygląda jak fort, ale nie wiem w sumie. A w środku, jak tak zajrzeć, to wygląda jak jakieś, nie wiem, posiedzenie albo stołówka. Pierwsze tory na Islandii. Pierwsze i ostatnie. A tak naprawdę to na pewno tutaj statki wyciągają dzięki temu. Gdzieś pomiędzy tymi skałami jest małe, sztuczne, gorące źródełko. Idealne po całym dniu vlogowania. Powiem wam, że szukam, szukam i chyba w końcu się doczekałem cierpliwości. Dobre dwadzieścia minut szukam, bo dokładnie nie wiedziałem, gdzie to jest, ale wiem, że jakieś było. A widzę, że coś tam paruje. Ho, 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 ho. Złoto. Złoto. I takim gorącym akcentem, moi kochani, kończymy tego vloga. Zapraszam na mojego Instagrama i fanpage. Pozdro!